I z duchem
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. <clears throat> Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec powiedział do, nie, do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego.
Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu. Ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dobrze znamy tę przypowieść o miłosiernym ojcu i marnotrawnym synu. Również bardzo znany jest ten obraz autorstwa Rembrandta, Powrót syna marnotrawnego. Dwie postaci, ojciec i syn. Marnotrawny syn klęczy przed ojcem. Jego odzienie niegdyś bogate, teraz to łachmany. Z sandałów zostały jedynie strzępy. Głowa ogolona, jak w tamtych czasach u niewolnika. Chłopak znajduje się u stóp ojca, co ma oznaczać jego bezradność, skruchę, prośbę o wybaczenie. Na twarzy młodego mężczyzny można dostrzec smutek i poczucie winy. Natomiast ojciec bogato ubrany, co świadczy o jego zamożności, ale wygląda na bardzo wzruszonego i szczęśliwego zarazem. Powrót chłopaka jest dla niego ulgą. Obejmuje go czule, co świadczy tego ojca. Ma dwie różne dłonie. Jedną smukłą, delikatną, jak ręka kobiety, a drugą szeroką, szorstką, twardą, jak ręka mężczyzny.
To symbol, bo Bóg jest dla nas jednocześnie jak czuła matka i kochający ojciec. I chociaż Rembrandt zatytułował ten obraz Powrót syna marnotrawnego, to jednak chyba bardziej prawdziwym tematem jest miłosierdzie Ojca. Czym jest to miłosierdzie? Czym jest miłość miłosierna? To nie litość, to nie użalanie się nad kimś, ale to takie miłosne pochylenie się nad człowiekiem, które ma go podnieść, wydźwignąć z tego upadku. To nie jest tylko uczucie, to nie jest tylko deklaracja solidarności albo współczucia, a z litością ma najmniej wspólnego. Bo miłosierdzie, które w starosłowiańskim języku starocerkiewnym tłumaczyliśmy wtedy jako podwig, czyli podźwignięcie, oznacza to właśnie. Miłość Boga schylającą się do człowieka, ale nie po to, żeby na niego popatrzeć albo zrobić mu wymówki, czy politować się nad nim, tylko żeby go podnieść. To jest prawdziwe miłosierdzie. Miłosierny ojciec, który wypatrywał syna marnotrawnego, gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, wybiegł naprzeciw, rzucił mu się na szyję i ucałował go. Moi kochani, miłosierdzie jest zdolne do współczucia, ale nie do politowania. Nie poniża, nie upokarza. Co więcej, ojciec czekał na powrót tego syna, bo kiedy tylko dowiedział się, że idzie, to uczynił krok z własnej strony, wybiegł mu naprzeciw. I jednocześnie od razu zadbał o to, żeby w tym stanie poniżenia, upodlenia ten syn nie trwał. I dlatego każe mu przynieść nową, piękną szatę, pierścień na rękę, sandały na nogi, po to, żeby ten człowiek odzyskał godność.
I zobaczcie, nie ma żadnych rozmów między tymi dwoma, żadnych rozliczeń. Syn wyrecytował swoją kwestię. Chciał bardzo niewiele, chciał tylko przyjąć się do pracy, żeby mieć co jeść, bo wiedział, że nie powinien liczyć na nic więcej. Ojciec nie zaczyna od wymówek. No wreszcie wróciłeś, no gdzieżeś był, no ile można czekać, coś ty narobił. Od razu go przyjmuje. Ale też, moi drodzy, żeby to przyjęcie było możliwe, to trzeba było, aby syn udał się w drogę powrotną, czyli żeby w nim się dokonała pewna przemiana, żeby w nim się przełamało to zło, które było wcześniej i żeby zapragnął zmiany życia i żeby tę zmianę życia zaczął wprowadzać w czyn. A więc jedno i drugie jest potrzebne. Miłosierdzie Ojca nie ma granic. Miłosierdzie Boga nie ma granic. To miłosierdzie najbardziej się objawiło w tym, że dał nam swojego Syna Jezusa Chrystusa, a On podjął za nas mękę i śmierć na krzyżu. Gdy Jezus umarł na krzyżu, żołnierz włócznią przebił mu bok i wypłynęła natychmiast krew i woda na znak, że już umarł. Na tym obrazie Jezusa Miłosiernego, który artysta wykonał według opowiadania siostry Faustyny, są dwa promienie, biały i czerwony, jak krew i woda. Tam na krzyżu Jezusa z Jego otwartego serca narodziły się sakramenty Kościoła. Co to znaczy? To znaczy, że w Jezusie samym jest źródło sakramentów, bo sakrament to nic innego jak osobiste spotkanie człowieka z Chrystusem. I kiedy przystępujemy do Komunii Świętej, to się osobiście z Nim spotykamy. Przyjmujemy Go najbardziej intymnie do naszego wnętrza. Kiedy się spotykamy z Chrystusem w sakramencie pokuty, to Jemu wyznajemy grzechy i od Niego otrzymujemy rozgrzeszenie. Kapłan użycza mu tylko swojej osoby.
I tak jest w każdym sakramencie, w którym Chrystus się spotyka bezpośrednio z nami. On nam przekazuje miłosierdzie Ojca. Kościół ma za zadanie głosić nieustannie to nieskończone miłosierdzie i to, że żaden grzech nie jest większy od Bożego miłosierdzia. I nie można powiedzieć, że ten grzesznik jest już tak zepsuty, tak zatwardziały, tak niedobry, że dla niego nie ma już żadnej szansy. Nie ma takiej skały, której Pan Bóg by nie mógł podnieść. I nie ma takiej opoki, której nie mógłby rozłupać. I gdyby nam się wydawało, że ten czy ten nasz bliski, za którego może latami się modlimy o jego nawrócenie, albo nam się wydaje też, że nawet modlić się już nie warto, bo z tego nic nie będzie. Jednak warto. Nie ma takiego grzechu, który byłby większy od Bożego miłosierdzia. I nie ma takiego grzechu, którego Pan Bóg by nie mógł przebaczyć, jeżeli grzesznik szczerze za ten grzech żałuje. Kiedy Jezus pouczał nas, zostawiając swoje słowa świętej siostrze Faustynie, mówił: pragnę, aby cały świat poznał moje miłosierdzie. Niepojętych łask pragnę udzielać duszom, które ufają mojemu miłosierdziu. Jak bardzo mnie rani niedowierzanie duszy, skarżył się Jezus. Taka dusza wyznaje, że jestem święty i sprawiedliwy, ale nie wierzy, że jestem miłosierdziem. Nie dowierza mojej dobroci. I szatani wielbią moją sprawiedliwość, ale nie wierzą w moją dobroć. Moje serce raduje się tym tytułem miłosierdzia. Powiedz, że miłosierdzie jest największym przymiotem Boga. Wszystkie dzieła moich rąk są ukoronowane miłosierdziem.
I to dlatego, abyśmy zawsze pamiętali o miłosierdziu Pana Boga, Pan Jezus dał przez siostrę Faustynę tę modlitwę, którą wielu z nas pokochało i codziennie nawet praktykuje tę koronkę do Bożego Miłosierdzia, którą odmawiamy na paciorkach różańca. Żadna dusza, która wzywała miłosierdzia mojego, nie zawiodła się ani nie doznała zawstydzenia, mówi Jezus. Mam szczególne upodobanie w duszy, która zaufała dobroci mojej. I teraz, moi kochani, jeżeli my sami prosimy o Boże miłosierdzie, doświadczamy Bożego miłosierdzia, to chciejmy też tego miłosierdzia uprosić dla naszych najbliższych. Niejednokrotnie się tak zdarza, że mamy w swoim otoczeniu, może nawet w swoim domu, kogoś, kto jest bardzo trudny, czasami nawet kogoś, kto jest bardzo niedobry, czasami kogoś, kto nas skrzywdził lub kogoś, kto nam nieustannie dostarcza powodu do zmartwień, który obdarza nas bólem. Co tak naprawdę chcielibyśmy z nim zrobić? Zniszczyć? Czy życzymy mu, żeby umarł? Czy żeby zniknął z naszego życia? Przecież nie. Ludzie obcy niekoniecznie mogą nas krzywdzić. To ludzie najbliżsi potrafią nas krzywdzić całymi latami. I czego my tak naprawdę dla nich chcemy? Naprawdę to byśmy chcieli, jeżeli dobrze pomyślimy, żeby oni byli tacy, jacy byli na początku, czyli dobrzy. Nie ma więc żadnego powodu, żebyśmy wątpili w Boże miłosierdzie. Kiedy sami spotykamy się z Chrystusem w konfesjonale i otrzymujemy Jego przebaczenie, to od razu prośmy o łaskę nawrócenia dla tych naszych bliskich, którzy sami jeszcze o tę łaskę nie proszą. Może jeszcze nie wiedzą, że im to miłosierdzie jest potrzebne. Może odrzucają świadomie, a może po prostu nie umieją.
Dzisiaj mamy sytuację okrutnej wojny. Czego byśmy chcieli życzyć tym oprawcom? Czy żeby ich Pan Bóg wytracił? A może jednak lepiej byłoby prosić Go, żeby ich nawrócił? Tylko czy w to wierzymy, że jest to możliwe? Miłosierdzie jest miłością, która ogarnia nędzę człowieka, mówił papież Franciszek. Jest to miłość, która odczuwa czyjąś biedę jak własną, po to, by od niej uwolnić. Żaden grzech nie może wymazać miłosiernej obecności Boga, czy powstrzymać Go od udzielenia łaski nawrócenia, pod warunkiem, że o to poprosimy. A więc prośmy pokornie, aby nas i naszych bliskich, nawet tych, którzy nas ranią, przytulił do siebie miłosierny Ojciec w niebie, jak ten ewangeliczny Ojciec przytulał swojego pogubionego i odnalezionego syna. No i kochani, akt chrześcijańskiej miłości, akt chrześcijańskiej dobroci to też bardzo konkretna pomoc tym, którzy tego potrzebują. Z góry Bóg zapłać za waszą dobroć i otwartość serca i chęć pomocy. Ta sympatyczna buzia roześmiana to siostra Irina. Siostry przygarnęły sieroty. Dziecko też zadowolone, bo jest na rękach kochającej osoby. Niestety jego własna mama ani tata już go na ręce nie wezmą. Niejednokrotnie trzeba ciągle jeszcze zbiegać do schronu i czekać, żeby przeczekać bombardowanie. A ten pan w czarnej koszulce to ksiądz Igor. W podkijowskich miejscowościach, tam gdzie nie dociera pomoc i gdzie struktury państwa już praktycznie nie istnieją, też rozdziela pomoc, szczególnie ludziom starszym. Ludzie młodsi jeszcze byli na tyle sprawni, żeby uciec, a staruszkowie zostali. Znikąd pomocy. A już zupełnie w beznadziejnej sytuacji są ludzie niepełnosprawni.
Pusto się zrobiło w tej furgonetce. Jakby było dobrze ją z powrotem napełnić. Bóg zapłać za dar serca, ale też chcę wam podziękować za całe trwanie w rekolekcyjnych rozważaniach. Tak powiadają, że rekolekcje dopiero wtedy są udane, kiedy się sam rekolekcjonista nawróci. Proszę więc o modlitwę i o moje nawrócenie i dziękuję za ten czas spędzony razem z wami. Szczęść Boże.